Okay, roll the drums.
Dobra, co z nim robimy?
Musimy poczekać na szefa.
Dobra, pójdę na patrol i zobaczę, czy nikt się tutaj czasem nie szlaje.
Jezus. A ja tego gnoja uspokoję.
Dobra. Dobra, co z nim robimy?
No nie wiem, bo musimy poczekać, aż szef przyjdzie.
Dobra, ja pójdę na patrol i zobaczę, czy jakieś gnoki się tu nie kręcą.
Pośpiesz się, już mam ochotę udupić tego skazańca.
Dobra.
Zamknij ryj! Kurwa, nie denerwuj.
Nie zabijaj go. Lepiej, żeby żył. Ale ucisz go. Lepiej, żeby nic nie słyszał. Dobra. Idę sprawdzić, bo zdaje się, że jakiś hałas chyba słyszałem. Popilnuj tego gnojka i pilnuj, żeby nie uciekł.
Mhm. Jak on przyjdzie, to się z tobą zabawimy, koleżko. Co to było? Idę to sprawdzić, a ty masz tutaj siedzieć, no. Ha?
Kim wy jesteście?
Podaj swój kod.
Jak się nazywasz?
O co chodzi? Jaki kod?
Wiesz, który jest rok?
1944.
2045. Słońki się urwałeś czy jak?
Co? Jak 2045? O kurde!